No siema, z tej strony Graku. Jako że od jakiegoś czasu jeżdżę na busach, zajmuję się, no pracuję w branży transportu międzynarodowego. Także mam trochę już wiedzy, jak co gdzie w Europie wygląda. I ogólnie bardzo fajnym elementem jest to, że bardzo dużo lokacji, albo przynajmniej spora część, powtarza się z tym, co wcześniej jakby było, spotykałem w Eurotrucku. Także dziś omówimy sobie 5 miejsc, co i jak tam się zgadza. Nie mówię tego z żadnego jakby, no z żadnego tekstu, nie czytam tego wyjątkowo, także będę sobie nawijał tak dość luźno. Mam nadzieję, że mi ujęć starczy. No a jak będą się trochę powtarzały, to jakoś tam przeżyjemy. Także dobrze, pierwszym miejscem, które chciałbym omówić, jest wjazd do Hiszpanii przez miejscowość Irun. Byłem tam jakieś, no, z miesiąc temu i no kurczę, jak zobaczyłem to w Eurotrucku, to naprawdę fajnie jest to odwzorowane. Mamy brameczki i na tych brameczkach dwie ciekawostki. Pierwsza jest taka, że automat jakby, który pobiera pieniądze, gotóweczkę, jest no zrobiony, wiadomo, to jest po prostu skrzynka, która jest umieszczona bez żadnych napisów ani nic takiego, ale no plus taki, że jest właśnie, że jest ta bramka zamurowana, że tam faktycznie nikogo nie ma. Podjeżdżasz, płacisz na takim automacie i wyjeżdżasz. A drugim elementem takim fajnym jest to, że na tych bramkach stoją francuskie duany, francuskie służby graniczne, które jakby no sprawdzają towary. Na taki odpowiednik służby celnej. No i faktycznie, kurczę, no są tutaj osoby, co prawda w rzeczywistości to wygląda tak, że oni stoją za bramkami, po prostu wyjeżdżasz z bramki, haltują cię od razu, musisz im dać dokumenty od ładunku, żeby sobie zobaczyli, czy tam waga się zgadza, czy wszystko jest w porządku. No jak zobaczą, przejrzą, nie chcą kontrolować, to jedziesz dalej, ale właśnie ubrani na czarno jest taki element, więc no naprawdę fajnie. Następnym jeszcze elementem z tego, tym miejscem, z tej lokacji to jakby odbicie już do miasteczka Irun. No ja nie jechałem prosto, bo prosto jest płatna autostrada, a musiałem też zatankować, więc zjechałem właśnie sobie tam w prawo. No i naprawdę, naprawdę fajnie jest to zrobione. No ja od razu się poznałem, wiedziałem, gdzie jestem. No jest to mega przyjemne, jak gdzieś jadę po raz pierwszy. Wjadę na jakąś lokalizację i mówię, o kurczę, tak samo jak w Eurotrucku, nie? I koledzy z firmy mówią, ja nie mogę, co za oszołom. Także kolejnym jeszcze następnym fragmentem naszego świata gry to fragment A63, bo po prostu no fajnie jest to oddane, w sensie, że tak jakby jest to już nowa część DLC Francja, czyli to, co zostało dobudowane wraz z DLC Iberia i no naprawdę wyczuwam taki no, przyjemny klimacik. To znaczy jest to odwzorowane tak, że no, patrząc na to w grze, faktycznie czuję ten zapach. Tam był taki fajny zapach ciepła, taki już klimat naprawdę przyjemny. W momencie, kiedy tam jechałem, to były 24 stopnie miesiąc temu i właśnie jak się wysiadało, to był taki zapach ciepła. No, nie potrafię tego opisać jakoś specjalnie. Każdy wie, takie właśnie drzewa południowe już bardziej. No naprawdę fajnie. Więc też jest fragment stacji benzynowej takiej, gdzie akurat musiałem zjechać, bo musiałem wyłączyć, włączyć silnik, bo mi się tempomat zawiesił. Więc no zjechałem i faktycznie były takie rajki, więc no co, jest to naprawdę fajnie zrobione. Kolejnym elementem jest nasze świecko, to znaczy przejście graniczne Polska-Niemcy. No i tutaj no można się przyczepić, że ta lokacja nie jest zrobiona idealnie, ale należy też pamiętać, że jednak ten fragment świata był zbudowany 11 lat temu wraz z premierą gry. No więc nie wymagam od niego cudów. Jest to wykonane tak, jako tako powiedzmy. Na przykład tutaj w tym miejscu powinniśmy jechać prawą skrajną stroną, a jedziemy jakby przez środek. Brakuje mi dość mocno niemieckiej policji, że no nie ma tych samochodów Polizei poustawianych, a jednak zwraca się na nie uwagę i ogląda. To jest taki momencik. Tego tu brakuje. No i wiadomo, tam przepraszam za trzaski z zewnątrz, ale oczywiście jak nagrywam, to musi się coś tam dziać, bo wcześniej była cisza. Także no tutaj jest też na tym znaku jest napis po polsku i nie jestem pewny, czy w rzeczywistości też jest po polsku, bo no widuję te znaki, ale nie zwracałem na nie uwagi aż tak. Ale wydaje mi się, że jest chyba po polsku, angielsku i francusku, ale po polsku nie ma. Ale być może to tylko z tej strony jest napis, no nie wiem. Wątpię, żeby Niemcy nam taką niespodziankę zrobiły, no ale skądś studio gry musiało ten znak wytrzasnąć. No więc to tyle z naszego przejścia granicznego. Teraz lecimy kolejnym miejscem, granica NRD-RFN, stara granica. No tutaj też nie jest perfekcyjnie to zrobione, w sensie różnią się trochę te dwie lokalizacje. Brakuje mi takiej charakterystycznej budki, jak się jakby wjeżdża na ten parking od strony tych Niemiec zachodnich do Niemiec wschodnich, bo tam jednak no trzepali konkretnie. Ale no niestety Niemcy nie udostępniają widoku Street View, więc w ogóle ciężko prawdopodobnie było to odwzorować w momencie, kiedy nie można było sobie podejrzeć. Może jak ktoś tam z SCS-u był, no to miał szansę, ale tak to naprawdę no wyzwanie, wyzwanie. Także no, oceniam tę lokalizację też całkiem fajnie, bez to taki punkt, że jak się jedzie, no to charakterystyczne, rozpoznaje się go.
No i ostatnim miejscem jest Hamburg. No tutaj Hamburg broni się sam, po prostu. Kurczę, jest to świetnie wykonane. Naprawdę idzie poznać, aczkolwiek w tym momencie w Hamburgu toczą się poważne prace remontowe związane chyba z poszerzeniem tej drogi, że są 3 pasy, a ma być 5. No ruch jest tam zawsze duży. Najczęściej jadę tam godzina 17, 18, to no są korki. Nie wiem jak w nocy, ale no korki są prawie cały czas. Więc no to tak się trochę różni. I swoją drogą odkryłem też ciekawostkę, bo zatrzymałem się tutaj swoim dafem, że w momencie, kiedy się jakby robi ształ, no to osobówki z AI zaczynają mrugać światłami awaryjnymi, co no zniszczyło mi to głowę, bo wcześniej tego nie zauważyłem, nie widziałem, a tymczasem tutaj się coś takiego okazało. No i to na tyle. 7 minutek, taki krótki filmik właśnie z omówienia, jak to wygląda. Dziękuję bardzo za uwagę. Rozważam w przyszłości wykonanie kolejnych takich filmów.